Dobra, bomba podłożona, teraz uciekam. To nie wybuchnie. Szybko uciekam. He, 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 he. Szybko, no. Może w wodzie będzie bezpiecznie. Szybko. He, szybko, szybko. A! Ja! Wybuchło. Wow. Nie. Mam nadzieję, że sąsiada już tego nie będzie. By tak żył. Dobra, wysadziła pana sąsiada. To idę do swojego mieszkania. Super. Ech. Poprawię sobie okno. Czekam do, na kolegę, bo miał dzisiaj do mnie przyjść na kolację. O, Marek, przyszłeś nareszcie, jak oczekiwałem. Chodź, Marek, chodź. Nie wstydź się, chodź, Marek. Ale dawno u ciebie nie byłem, kurde. Ta, Marek. A muszę ci powiedzieć ważny komunikat. Nie będziemy u ciebie jeść kolacji. Dlaczego? Będziemy jeść u mnie. Ale dlaczego? Ale o co chodzi? Co się stało? Kupiłem bunkier. Kupiłeś bunkier? Tak, kupiłem. Ale kiedy? Kiedy usłyszałem, że bomba atomowa wybuchła w tym bloku. To nie była bomba atomowa, tylko chciałem po prostu sąsiada wysadzić. Mhm. To chodź, pokażę ci mój bunkier. Tylko nie jest zbyt to dopracowany. Musimy tam pojechać, ale ja nie umiem jeździć ani siadać, więc... Tak, wiem, będę musiał cię nieść. Chodź, dobra, idziemy. Au. Głupia kamera. Dobrze więc, mów, gdzie jest ten bunkier. Całkiem niedaleko kręgielni otworzyłem bunkier. Zaraz, otworzyłeś? Czyli kupiłeś, tak? No. Czekaj, muszę cię przywiązać do, y, do samochodu, bo ty siadać nie umiesz. Dobra. Jedziemy. Czy to się torami jedzie tam? Tak. Dobra, to jedziemy. Gdzie ten bunkier? No takie wejście, jak zobaczysz, to wtedy tam musisz wjechać. Aha, jest bunkier. Tylko... Ech, poczekaj, muszę auto przenieść, bo tak głupio pojechałem. <clears throat> Dobra, jadę. A! Jezus Maria, chyba drzwi wyważyłem. Przepraszam, już się naprawiam.
Nie miało się to tak skończyć. Przepraszam bardzo, że zniszczyłem drzwi do twojego bunkru. Ale nic się nie stało. To co, wstaniesz wreszcie? Dobra, Marek, y, idziemy do twojego bunkru. To tam się idzie? Tak, ty idź przodem. Świetnie. Tam widzę, że już się coś świeci. Idziesz, Marek? Idę. Świetnie. What? Witaj w bunkrze. Lepiej miej zapaloną latarkę, bo ja nigdy nie mogę znaleźć tego źródła zasilania. No dobra. Dlatego masz tutaj te lampy? Tak. To świetnie. Yy... Posłuchaj, bo ja tutaj mam takie do ciebie bardzo ważne pytanie. Jakie? No jakie? Mów. To ty wysadziłeś nasz blok? Znaczy ja go nie wysadziłem, tylko bombę podsadziłem, bo sąsiad mnie tak wkurzył. Dobra, to prze, przeprowadźmy po tym, po bunkrze. Ale fajny ten, y, masz y, telewizor, no i jeszcze masz ledowy, ledową kanapę. No wiem. Dobra, poczekaj, bo chyba ktoś puka do drzwi, ja, ja to szybko sprawdzę. Ty sobie tutaj oglądaj dalej. Ciekawe, kto tam przyszedł. Dobra, tutaj pięknie zaparkowałem samochód. Nie wiem, dlaczego tutaj Marek leży, ale skoro jest tam przy telewizorze, dobra. Kto tam puka, ciekawe. Odblokuję drzwi, bo zabarykadowałem. <clears throat> Marek! Marek, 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 Marek. Co? Przyszli po nas. Ale kto? No tak samo jak z Murzynem kiedyś było, że F B I, tylko tym razem... Czekaj, załatwię to w bardzo miły sposób. Muszę tylko wziąć swoją super moc, potężną broń. I tą też na wszelki wypadek wezmę. Dobra. Nie wiem, dlaczego mam czerwony, dlatego użyję mojego super monitorowego miotacza. Dzień dobry! Proszę monitory. Monitor! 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 Dobra, ucieka. Ucieka, widzę. Monitory! A. Nie ucieknie pan. Dobra. A. A.
Murzyn! Znaczy nie Murzyn, co ja gadam, bo już tyle przygód z Murzynem prze- przetrwałem. Marek? Co? Poczekaj, bo cię nie widać. Jestem pijany. Świetnie.